Dzień dobry. Jesteśmy z tyłu sklepu Drugie Życie. Chciałem Wam powiedzieć, podzielić się właściwie taką refleksją, że dobrze jest mieć takie z tyłu sklepu, bo e, mogą tam być rzeczy, którymi się można dłużej niż zwykle pozachwycać. E, To są rzeczy szczególne, które udaje nam się gdzieś zdobyć i wcale się nie spieszymy, żeby je gdzieś pokazywać. Dzisiaj chciałem Wam parę takich, e, takich rzeczy do zachwycania pokazać. E, To są również rzeczy, które, o które coraz ciężej, bo to są e, rzeczy z gatunku e, rzemiosła i naprawdę największego kunsztu. Zaczniemy od czegoś, co jest no, rarytasem w pewnym sensie. Bo to jest prawdziwa, drewniana, wysoka figura Maryi. Ona ma jakieś czterdzieści lat. Także nie jest stara, jest zrobiona tak jak trzeba. Jest oczywiście drewniana, e, pokryta polichromią. E, tutaj ma podpis autora. E, niestety nie poznałem go. Chociaż jakbym go poznał, to bym pewnie mu pogratulował e, tego kunsztu, bo e, rzeźba wygląda, jakby była z przynajmniej osiemnastego wieku. Piękna. I to jest właśnie jedna z rzeczy, którą, którą się warto pozachwycać. To niekoniecznie jest coś, co musi się kojarzyć tylko i wyłącznie z kultem religijnym. To jest po prostu piękne, piękne rzemiosło. Pokażę Wam jeszcze jedną rzecz, która e, najprawdopodobniej była rzeczą kościelną. To jest półka.
<laughs> To jest półka.
To jest półka. Półka, pokażę ją od tyłu, proszę bardzo. Na dwóch hakach można było ją zawiesić i tutaj można było, prawdopodobnie tak było, bo to jest półka, która jest z kościoła. Nie z Polski. Od razu mówię, nie z Polski.
Nie.
Tutaj stała albo figura, albo świecznik, dlatego że znaleźliśmy tutaj ślady, ślady wosku. Zwróćcie uwagę, to jest rzeźbione W dębie. Coraz rzadziej się to zdarza, bo to jest niezwykle trudna technika. Yy, tak przestawić? Tu, tu, tak.
Tak, tak jest dobrze.
O, do światła. O, proszę bardzo.
Widzimy, jaka jest piękna.
Ale dzisiaj współcześnie można z tego na przykład zrobić sobie małą konsolkę, powiesić równie piękne lustro nad tym i nie tylko ma się, no, czy zabytek, trudno powiedzieć, ale na pewno rzecz niezwykłej urody.
I pasuje do niej każde lustro, nawet nowoczesne.
Tak jest. Może być zwykła tafla, prawda?
Czyste.
Byle nie do łazienki, bo się, bo się, bo, bo, bo popęka.
Byle nie do łazienki.
W każdym razie tak, to jest jedna z tych rzeczy, która trafiła w nasze ręce w ostatnich tygodniach, ale na razie niech sobie tutaj poleży. Wcale nie mam ochoty się z nią rozstawać. Nie jest stara, chyba. Pokażę Wam jeszcze coś z gatunku rzeczy niespotykanych u nas. Mo, mo, może tak. Najpierw zaczniemy od tego, że to są talerze, jak się domyślacie, kolekcjonerskie, e, amerykańskie. E, tu jest napisane, że mm, wyprodukowane pod egidą American Indian Heritage Foundation Museum. Coś, co u nas się absolutnie nie spotyka. Kolekcjonerskie talerze z obrazami Indian. Zastanawialiśmy się, czy w Polsce są fani Indian, oprócz małych chłopców. No bo małego chłopca to może na to nie być stać, ale to są piękne, oryginalne, no, numerowane talerze wyprodukowane przez firmę Franklin Mint. To ktoś, kto zbiera różne rzeczy, wie, że oni wypuszczali takie kolekcje no, naj, najlepszych rzeczy.
Dziwi nas zestawienie. Indianie i porcelana.
Indianie na porcelanie. O, to się nawet rymuje. Indianie na porcelanie.
Nie czujesz, że rymujesz nawet.
Nie czuję, że rymuję. Tu są takie sowy, ale te sowy to chyba nie do końca na dzisiaj. Jest jeszcze jedna rzecz, ale to już z Europy, z Niemiec. Coś, co jest połączeniem dwóch ulubionych rzeczy przez nas. To znaczy tak, sztuki robienia szkła. Ktoś powie, nic specjalnego. No może i nic specjalnego, gdyby nie to, że po pierwsze, to jest dzwonek kolekcjonerski firmy Rosenthal.
Tu, bo słabo go widać, może na tle.
Tu, tu, tu jest. Tak jest. To jest dzwonek Rosenthal.
I co ciekawe, dla tych, którzy znają Björna Winblada czy Winblela, już mówiłem kiedyś o nim, to są no, rysunki, projekty właśnie zrobione przez pana Björna. Rzecz niezwykle delikatna, tak, delikatna.
Delikatnie.
Właściwie to, o, to jest chyba jakiś anioł, kobieta z gitarą. Nie wiem, czy to z gitarą. W każdym razie e,
Ale pięknie dzwoni. Zadzwoni.
pięknie dzwoni, tak, zadzwonię. To chyba nie jest kryształ, szkło wystarczy. Jak jest dobrze zrobione, ma ten dźwięk, ma ten fantastyczny gong. Proszę bardzo. To są dzwonki, które, jak sugeruje firma Rosenthal, powinno się wieszać na choince. Z takich rzeczy, które są trochę dziwne, no ja bym powiedział nawet bardzo dziwne. Ja bym sobie czegoś takiego nie powiesił, ale ktoś przyjechał z wycieczki. Nie wiem, gdzie takie muszle można spotkać.
No nie nad Bałtykiem.
No raczej nie, tak, ale nie wiem gdzie. I wiecie co? I zrobił sobie z tego kinkiet. E, jak ta wyobraźnia ludzka, prawda, krąży. Zastanawiałem się nad tym, czy wam to pokazywać, bo to tu leży nie dlatego, że ja się tym zachwycam, tylko nie wiem, co z tym zrobić.
Polubić, polubić.
Jasne. Jasne. Y, polubić. Tak. Y, jest jeszcze coś, co jest na pograniczu rzemiosła i ludzkiej wyobraźni. Zapraszam was. To jest rzeźba. Bardzo dziwny twór, nazwijmy to w ten sposób. Bo ktoś powie, no tak, przyszedł jakiś tam, nie wiem, drwal, wyrżnął kawałek pnia, zrobił tutaj podstawę, ale zwróćcie uwagę, to jest kwintesencja tego, co po pierwsze w naturze jest dość często spotykane, ale nie w takim, w takim, że tak powiem, skupieniu. To są czeczoty. Tu w każdym z tych miejsc drzewo było ranne.
Wytworzyło przez lata takie, no nazwijmy to ochronne zasłony, ale przyszedł człowiek. I to jest to właśnie, o czym chciałem powiedzieć, granica, że tak powiem, rzemiosła, sztuki i wyobraźni. Zobaczył w tym,
Kobietę. Moim zdaniem kobietę.
no, on zobaczył kobietę. Ja nie wiem. Ja do dzisiaj się zastanawiam. No, kobieta. Hmm.
Kobieta.
Kobieta. Dobrze, niech będzie kobieta. W każdym razie, wiecie, takie rzeczy czasami, yy, czasami ciężko dostrzec. Idziemy sobie gdzieś yy, na spacer i widzimy, że coś leży albo coś stoi. dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi nie dostrzeże w tym nic oprócz tego, co tam leży. A ten jeden procent, i to był ten artysta, powiedział: ja, ja z tego zrobię coś więcej. Piękne?
Tak.
Piękne. Jest jeszcze jedna rzecz na koniec, którą wam pokażę. E, to już sobie tutaj wisi i czeka. Nie wiem, czy widać dobrze. Czy zdjąć. Widać, czy nie widać? Może światło tu zapal.
Jest okej.
Jest ok? Dębowa, no powiedzmy, że płaskorzeźba. Maryja. Prawdopodobnie
Matka Boska z Lourdes. Tak nam zasugerowali klienci.
właśnie, tak nam zasugerowano klienci, że to jest Matka Boska z Lourdes. Ale zwróćcie uwagę, to też jest rzeźbione w dębie. To jest, ślady na to wskazują, element jakiejś być może większej całości. Ktoś tutaj dokręcił ten piękny, mosiężny zawias, ale te ślady po kołkach sugerują, że ta płaskorzeźba była w jakiejś większej całości. Ja to powieszę, to jest strasznie ciężkie jak to dąb. W każdym razie niezwykły, symboliczny kawałek sztuki. Chodźmy.
To tak tylko na koniec, to też może, o, warto też to pokazać. To jest coś, co jest sztuką, ale nie jest rzeźbą, taką sensu stricte. Dlaczego? Dlatego, że to jest, to jest tworzywo specjalne, ale chciałem zwrócić uwagę na jedną rzecz. Żeby wytworzyć taką rzeźbę, ktoś musiał przygotować formę. Te formy przygotowywano z niezwykłą starannością po to, żeby można było w nich, no, nazwijmy to tak, tak umownie, odlać ten kształt. To z reguły były rzeczy powtarzalne, ale mm, repliki, tu zresztą ktoś nalepił etykietkę, tak, to jest replika jakiejś prawdopodobnie renesansowej może, może późniejszej, może wcześniejszej, e, e, prawdziwej rzeźby. Także jak widzicie, są rzeczy z gatunku rzemiosła. Nie pokażę wam dzisiaj zegarów, bo tam się dzieje rzemiosło prawdziwe. Nie będę nic takiego pokazywał, ale chciałem wam zwrócić uwagę na to, żebyście w dobie drukarek trzy D, które robią z plastiku, ludzi, którzy wam coś opowiadają, że to jest sztuka, uruchomili własną wyobraźnię, dotknęli, powąchali, przyjrzeli się i zobaczycie sami, jak wiele jest do odkrycia, nie tylko w starociach. Tyle na dzisiaj, do następnego razu.